Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Smart Home. Dzisiaj zajmiemy się kolejnym odkurzaczem ręcznym. Przed Wami Roborock H6. Jak zawsze przechodzimy sobie do konstrukcji samego urządzenia i zaczynam od parametrów technicznych, czyli waga. Coś, co jest bardzo istotne, Roborock jest lekki, dlatego że waży jedynie 1,4 kg. Mówię tutaj oczywiście o jednostce centralnej wraz z baterią, co pozwala tak naprawdę na wygodne korzystanie z odkurzacza przez każdego domownika. Możecie sobie oczywiście zmieniać zarówno rurę, jak i szczotkę, więc tak naprawdę nawet dziecko posprząta tym odkurzaczem jakieś rozsypane na przykład chipsy czy coś w tym stylu. Jest to bardzo wygodne. Z przodu mamy oczywiście filtr HEPA, który jest większy niż w dotychczas testowanych przez nas odkurzaczach. Roborock deklaruje 5-stopniową filtrację powietrza z dokładnością do 0,3 mikrometra, więc naprawdę bardzo dużo. Można powiedzieć, że zawsze mamy oczyszczone powietrze, które wciąga odkurzacz i jest tu filtrowane przez 5 warstw. Z przodu mamy wyświetlacz, który pokazuje nam kilka podstawowych parametrów odkurzacza. Czy mamy tryb odblokowany, czy zablokowany, czyli jednym słowem, czy musimy cały czas trzymać wciśnięty przycisk, czy możemy go puścić. Tutaj, jak zauważyliście, mamy procent naładowania baterii, który podczas sprzątania zmienił się w pozostały czas do wyczerpania naszej baterii. Bardzo fajne, dlatego że odkurzacz na bieżąco przelicza czas, który został, jeśli chodzi o czas sprzątania. Mamy oczywiście trzy tryby pracy, które zmieniamy tutaj tym guzikiem. Tryb Eco, który pozwala na 90 minut pracy, tryb normalny, a także tryb turbo, który pozwala na 10 minut pracy. Ja zasadniczo sprzątam w trybie normalnym, który pozwala mi na około 35 minut samego sprzątania. Z lewej strony mamy przycisk, który pozwala nam na zablokowanie odkurzacza, czyli tak jak już mówiłem, odnośnie tego trzymania przycisku. Tutaj mamy przycisk zwalniający nam blokadę naszego zbiorniczka ze śmieciami i odpadami, czyli jednym słowem, kiedy zwolnicie go w dół, to się otwiera i możecie w bezpieczny sposób opróżnić nasz zbiornik. Jak widzicie, tutaj mamy pojemność, jest to około 0,6 litra, który wystarczy na posprzątanie mniej więcej 50-metrowego mieszkania za jednym razem. To, co jeszcze podoba mi się w Roborocku, to łatwość jego czyszczenia. W ten sposób możecie tak naprawdę zdemontować całą jednostkę czyszczącą, możecie wyczyścić wszystkie filtry, dokładnie wymyć cały zbiorniczek, no i w łatwy sposób go z powrotem zamontować. Na końcu akumulator, on nie jest wymienny, tutaj podłączamy kabel, jeśli nie chcemy korzystać ze stacji dokującej, natomiast jeśli chcemy, która oczywiście jest dołączona w zestawie, możemy go ładować po prostu montując go w uchwycie. Jak widzicie, te dwa piny odpowiadają za naładowanie odkurzacza. Do pełna odkurzacz ładuje się w około 4 godziny. Jeśli chodzi o elementy zestawu, to co jest bardzo istotne, to przedłużka aluminiowa rura w kolorze czerwonym, która pozwala nam na tak naprawdę przedłużenie naszego odkurzacza i pasuje do każdej końcówki, więc jeśli gdzieś nie sięgacie, możecie skorzystać z przedłużki. Jeśli o przedłużkach mowa, możemy skorzystać także z giętkiej rury, która jak widzicie się rozciąga. I to, co jest istotne w tego typu akcesorium, to korzystając na przykład z trybu zablokowanego, na przykład odkurzacz może leżeć na łóżku w jednym miejscu, a Wy z końcówką wygodnie sobie sprzątacie Waszą kanapę. Jeśli chodzi natomiast o szczotki, tutaj taka klasyczna, czyli gruba szczotka z włosiem. I co ciekawe, porównując do odkurzaczy konkurencji, które testowaliśmy jakiś czas temu, ta szczotka jest dużo szersza i dużo większa. Generalnie porównując je na przykład z odkurzaczem Dreame, tym samym pozwala Wam też lepiej sprzątać. Natomiast przez jej gabaryty troszeczkę tym odkurzaczem gorzej się jeździ, dlatego że ta szczotka po prostu wymaga większej ilości siły, jeśli chodzi o sprzątanie. Oczywiście ona się automatycznie obraca, 1400 obrotów na minutę podczas sprzątania zupełnie wystarczy, żeby posprzątać na przykład właśnie takie panele, jakie mamy w naszym mieszkaniu. Drugą bardzo fajną szczotką, z którą spotykam się w sumie pierwszy raz, jeśli chodzi o akcesoria do tego typu odkurzaczy, jest szczotka do dywanów, która jest szeroka. Zasadniczo mamy do czynienia z taką szczotką, czyli taką mniejszą, która służy nam na przykład do sprzątania kanapy, materacy, prześcieradeł itd. Natomiast tutaj też mamy końcówkę do dywanów, która działa na takiej samej zasadzie. Tutaj mamy włókno twarde, naprzemiennie z włóknem miękkim. Dzięki temu po prostu dywan sprząta się lepiej. I też ciekawostka, jeśli chodzi o dywany i Roborocka. Kiedy wjedziecie na dywan, odkurzacz to automatycznie wykrywa i przełącza się w tryb maksymalny, żeby po prostu wszystko wyssać z dywanu, co oczywiście sobie zaraz sprawdzimy. Dużym ułatwieniem także przy sprzątaniu dywanów są duże kółka, które pomagają nam po prostu sprawniej jeździć, jest mniejsza siła oporu i łatwiej się po prostu sprząta. Tutaj klasyczna szczotka do sprzątania kanap wraz z ruchomą częścią, która dopasowuje się do sprzątanej powierzchni. Mamy także dwie końcówki, które pomagają nam na przykład sprzątać w samochodzie, czy dojść do cięższych miejsc, na przykład za oparciem kanapy. A tu mamy klasyczną szczotkę z włosiem, która także jest do sprzątania na przykład jakichś pajęczyn. I na końcu stacja dokująca, którą montujecie do ściany wraz z akcesorium, które pozwala Wam umieścić tutaj wszystkie końcówki zamienne. Standardowo przechodzimy teraz do naszego testu czystości, czyli różne przyprawy i różne, że tak powiem, rzeczy, które mogą nam się przytrafić w domu, zasymulujemy na dywanie, a także na zwykłej podłodze i sprawdzimy, jak Roborock sobie poradzi. Żeby na dywanie nie było tak łatwo, to klasycznie wetrzemy to nasz testowy dywan. Zaczynamy sprzątanie, zaczynamy sobie od podłogi klasycznej szczotki. Jeśli chodzi o parametry 420 W, 150 R W, czyli ten odkurzacz tak naprawdę jest w czołówce, jeśli chodzi o moc ssącą. Sprawdźmy, jak sobie poradzi w trybie normalnym. Jak widzieliście, nie sprawiło mu to żadnego problemu. Teraz zmienimy szczotkę na tą do dywanów i przy okazji pokażemy Wam, jak działa automatyczny tryb zwiększania mocy. Zaczynam w trybie normalnym. Wchodzę na dywan i odkurzacz automatycznie zwiększył moc.
I teraz schodzę z dywanu i odkurzacz automatycznie wraca do poprzedniego trybu. Jak widzicie, dywan wysprzątany, no a ślad po cynamonie siłą rzeczy został. Podsumowując, Roborock H6 to dobra propozycja dla osób, które oczywiście chcą sprzątać w domu w wygodniejszy sposób, czyli bezprzewodowo. To, co mi się w tym odkurzaczu podoba, to przede wszystkim automatyczny tryb dywanowy, dwie końcówki, zarówno szeroka do zwykłych podłóg, jak i właśnie druga do dywanów. Mnogość końcówek zamiennych, można powiedzieć, tych standardowych, wąż, który pozwala nam wygodnie sprzątać, tryb blokady, no i całkiem pojemny akumulator wraz z wyświetlaczem, który pokazuje nam czas do końca sprzątania. Dobra alternatywa dla droższych odkurzaczy. Myślę, że moc ssąca jest zupełnie wystarczająca i powiem więcej, ta szeroka szczotka naprawdę się sprawdza. No i zbiera dużo więcej zanieczyszczeń, nie trzeba aż tak dużo tym odkurzaczem machać. Myślę, że można go śmiało polecić i jeśli ktoś się nad nim zastanawia, to myślę, że będzie zadowolony z zakupu, a sprzątanie z tym odkurzaczem to po prostu czysta przyjemność. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka, zapraszam Was do komentarzy, jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale ROOTBLOG. Czołem!